Witam serdecznie na moim kanale, przed wami kolejny odcinek z Two Point Hospital. Tym razem stoimy przed wyborem, czy rozwijać szpital we Flemington dla bogaczy, jak mówią, albo walczyć z czasem w Clockwise Upon Thyme. Ten brzmi kusząco. Odblok- ukończywszy Uniwersytet Mitton, odblokowaliśmy Clockwise Upon Thyme. Ukończywszy Tumble na jedną gwiazdkę dostaliśmy Flemington, także to nie ma wielkiej różnicy. Może zobaczmy, co tutaj, to takie brzmi ciekawe, ciekawie. Przeszłość. Witaj w Clockwise, w kaganku zamierzchłej przeszłości. To osobliwe miasteczko stało się naprawdę popularne, odkąd nadeszła era wewnątrzkrajowych podróży w czasie. Kto by pomyślał, że będą się z nim wiązać poważne konsekwencje zdrowotne? Na pewno nie ja, ale co ty zamierzasz zrobić z tym? Ach, no tak, szpitale. Wyrwy w czasie, czyli portale czasoprzestrzenne, jakie nazywamy, zaczęły się ostatnimi czasy pojawiać w całym miasteczku wraz z rozbudową szpitala i znajdowaniem kolejnych portali czasoprzestrzennych. Zauważ, że są one coraz częściej wykorzystywane, a lokalna, lokalna czasoprzestrzeń coraz bardziej rozciągnięta. Nauka? Co? Okej, pauzujemy. Wygląda na to, że już jakoś tak wstępnie szpital mamy rozpoczęty. No kurde. I tak jakoś dziwnie te parcele będą dochodzić. Na pewno ta z tyłu by była pierwszą, którą byśmy chcieli otworzyć. Co my tu mamy? Tu mamy jakiś tunel czasoprzestrzenny. Nie możemy w to kliknąć. Wygląda na to, że stąd będą oni przychodzić. Hmm. Mamy dwóch lekarzy, jedną pielęgniarkę, jednego asystenta, żadnego dozorcy. To dotrudnimy dozorcę przede wszystkim, o takiego trzeba nam na pewno. I na pewno z tą diagnozą. Pielęgniarki, leczenie zastrzyki, ok. Też ok. Tego lekarza nie chcemy. Tego chcemy na pewno. Ze dwóch dozorców zatrudnimy. Dobra, no i rozpocznijmy. Zobaczmy, skąd będą pacjenci wychodzić, co tu w ogóle będziemy mieli do robienia. I wydaje mi się, że od razu kupimy tą parcelę, niech się buduje. Jest tak pogięty szpital, że będzie ciężko cokolwiek, gdziekolwiek stawiać. Socjala tu postawić, czy jest sens? Jakie pomieszczenia mamy do postawienia? Coś się ciekawego odblokowało? Nie. Wszystko to, co było. Dobra.
Nie ma nawet apteki, tak? No, wciśniemy gdzieś tą aptekę tutaj. trzy na trzy to jest najmniej, więc będzie problem. Czy w ogóle się nie przejmować tą częścią i zacząć od razu budować tutaj? Koło budynek, wylecz trzech pacjentów z portalu czasoprzestrzennego. Wyleczeni pacjenci z portalu czasoprzestrzennego. Hmm.
Read the Two Point Squabbler for all your local news. Two points of view on all subjects, because you decide what's true. Serving Two Point County. This is Two Point Radio.
Hmm. Tak to wygląda. Szablony pomieszczeń jeszcze nie mamy, czyli można zrobić szablony pomieszczenia, szablony i można sobie wybrać. Ciekawe, czy można pobrać szablony. Tutaj też mamy portal. Mhm. Myślę, że będziemy działać na zasadzie, co nam podpowie gra.
Food bought from home will be confiscated and in all likelihood eaten.
Jakieś takie dziwne żabonie. Yy, może trochę ławek dostawmy, bo tak naprawdę nie mają na czym nasi pacjenci siedzieć. Na pewno toalety tu walniemy i, i socjala małego. Czy jest sens coś tu więcej robić? Nie bardzo. Jakie byśmy tutaj zrobili te toalety? Może takie, co? Okej. A to znowu to, że stracimy możliwość wstawienia zlewu. Dobra. Mamy pierwszego pacjenta, a potrzebna apteka. Niech poczeka. Hmm.
Myślę, że taki sposób budowania będzie dawał nam większą możliwość. Bo może będzie wolniej to wszystko trwało, ale na pewno będzie reagowanie na to, co jest potrzebne, i, a nie takie stawianie wszystkich budynków. Jeżeli nie ma pacjentów, tak jak tam nie było psychiatrów, pacjentów psy-, do psychiatry, to po co mieliśmy tu tych psychiatrów, tak? Dobra, zatrudnimy, to mamy chyba zatrudnioną jakąś pracownicę.
Patients are reminded to avoid death when possible.
Pacjenci, przypo-, przypominamy, macie nie umierać, dobrze, bardzo dobrze. Teraz tak, czy my tutaj mamy jakieś grzejniki do postawienia? Najlepiej by było coś postawić, nie sądzicie? Teraz się będą skarżyć, że im zimno. Dobra, i jakiegoś socjala mówiłem, że walniemy, tak? Dobra. Tak też zrobimy. Pomieszczenie. Tylko teraz tak, tu walnęliśmy tą toaletę. To może tu walniemy tego socjala, co? Dobra. Wystarczy im takie pomieszczenie. Dobra.
Staff are reminded to be good value.
Co my tutaj mamy? Pacjent potrzebuje oddziału, niech poczeka. Okej. Patrzmy, może najpierw łóżka.
No cóż. Czy my zrobiliśmy prestiż w pomieszczeniu socjalnym? Nie pamiętam. Zaraz zajrzymy. Nie zrobiliśmy, więc zmieniamy. Tak wyglądały właśnie kiedyś nagrody za ten Thyme Hospital za z, na koniec roku to są przydzielane. Dobra. Nie idzie źle, przyspieszamy, już teraz możemy sobie na to pozwolić. Mniej więcej mamy trochę rozbudowany szpital, kończą się pieniądze, super. Hmm. Wylecz trzech pacjentów z portalu czasoprzestrzennego. To zaraz nam wpadnie to wstępne zadanie. Albo i nie. Czy to oznacza, że ci z portali też od razu się pojawiają? Jeszcze nie zauważyłem, jak oni się wyglądają, jak się pojawiają. Spróbuję to przeobserwować. Może to jest za duże oddalenie i nie będę widział.
Mhm. Czyli ich wyrzuca i oni muszą iść do recepcji, tak? Okej, wyleczyliśmy trzech, dobra, dobra. Czyli przy każdym budynku, przy tym portalu warto by mieć e, recepcję tak naprawdę. I tak też tutaj zrobimy. Tego nie ma sensu budowania dużej recepcji. Dobra. I już mamy teraz nasze działanie. Co mamy? Posiadać cztery budynki, wyleczyć dwudziestu pięciu pacjentów, wyleczyć pacjentów z zaburzeniami gadzimi. Okej. Wskaźnik przyjęć pacjentów z portalu czasoprzestrzennego osiemnaście procent.
Maintenance announcement. Plants need water.
Parcela. Pamiętam, jak weszłem w ten duży widok, który pokazywał mi cały ten szpital, jakie są dostępne budynki. Nie uważam, że warto byłoby awansować część personelu. Odrzucamy, jeszcze jest za wcześnie, oni nie będą chcieli nawet awansu. Hmm. I teraz hmm, oni będą musieli z każdego pomieszczenia iść do G P.
Nurse needed in general diagnosis.
I najlepiej by było tutaj pokupić ten. Okej, dobra. Nie, takiego wyślemy. Eliminacyjny dopiero pierwsza osoba. Szkoda wydawać dwadzieścia tysięcy.
Nurse, please go to the pharmacy.
Hmm. No to będzie interesujący, pogięty szpital. Tak naprawdę w każdym przydałoby się postawić G P, internistę. Hmm. No ale dobra, kupmy tą parcelę siódmą, niech się buduje. I tak musimy posiadać cztery. Wydaje mi się, że te cztery będą najoptymalniejsze.
No i tutaj też trzeba będzie od razu postawić recepcję. Hmm. Może damy tutaj recepcję. Wiem, że to nam zabierze trochę miejsca. Oczywiście grzejniki na razie tak, aby były. Dobra. Czeka na awans, dajmy mu. Gabinet deluminacyjny, niech pacjent poczeka. Weźmy kredyt, na razie ten z tych najmniejszych. I postawmy gabinet deluminacyjny. Tutaj go mamy. Minimum trzy na trzy. Myślę, że to będzie dobry motyw, żeby to tutaj mieć. Staramy się te do leczenia w tym jednym na razie składać. To może coś wejdzie jeszcze, zobaczymy. Tam jeszcze nie ma żadnych gabinetów, to nie będziemy robić toalet czy czegoś takiego. No i oczywiście tutaj to. Dobra, no i ile tu zostało miejsca? Czy to jest dwa na trzy, czy to jest trzy na trzy? Dobra, tak, od razu tutaj zmieńmy te drzwi jednak.
Okej. I zrobimy tutaj takie małą poczekalnię na środeczku. Mam nadzieję, że to się coś jeszcze zmieści. Dobra. No i tutaj trzeba będzie tak działać na zasadzie, no dobra, postawiliśmy to, teraz to jest potrzebne i tak pomalutku, pomalutku. To jest doktor, tak? Zatrudnimy jeszcze jednego doktora. Zobaczmy w zasadzie,
Doctor needed in G P's office.
czy są jacyś fajni doktorzy. Ten ma ładne diagnostykę. Teraz tak, e, przegląd to nie bardzo mnie interesuje. Personel. Pięciu lekarzy. A lekarzy potrzebujemy raz, dwa, trzech. I raz, dwa, trzy pielęgniarki. Okej, dobra. Niech stracę, zaraz tak będziemy coś dostawiać. Toalety są, socjal jest. Aktualnie socjal tu się zrobi małym. dwadzieścia tysięcy, dobra.
Bungle Kids has given me the privilege of announcing the newest character slash snack to join the Morsel Men family.
Hmm.
Uh, introducing Sean Cocktail.
Nowa choroba.
I'm not sure I understand this announcement or what's happening, but I can hardly contain my excitement all the same.
Tego więcej chcą. A to jest trzy na trzy. Hmm. Jeden z naszych pacjentów, Bill Okuczy, został oddelegowany do pomieszczenia diagnostycznego. Jesteśmy pewni postawionej diagnozy jedynie w osiemdziesięciu ośmiu procentach. Możemy go poprosić, aby poczekał. Wyślij pacjenta na leczenie. Posiadaj trzy budynki, pięćdziesiąt tysięcy, nie. I teraz pytanie, by to zmniejszyć, tu dać drzwi, to tu by się jeszcze jedno pomieszczenie zmieściło. Dobra, zmień. Okej. Hmm. Trzeba by tą toaletę trochę zmodyfikować.
Okej. Teraz to będziemy mogli zmienić. Aha, i jeszcze tak, prestiż tych pomieszczeń można by zrobić inny. A w zasadzie tak, to, to zawsze stawiamy, a tutaj nie ma, czyli śmietniczek i grzejniczek. Chyba że tu był, jest. Dobrze, też tylko gaśnica brakuje. I podnieśmy prestiż. I postawimy od razu drugiego takiego obok siebie. Mam nadzieję, że wejdzie. Dobra. Um, G P. Zmień. Kosz na śmieci jest. Nie ma gaśnicy. No i prestiż. Nagroda. Czego to jest takie pogięte, to nie mam pojęcia. Aczkolwiek na chwilę obecną mało mnie to interesuje. Okej, ten G P już mam. Tutaj nie słychać, żeby miało być jakieś niebezpieczeństwa w stylu trzęsień ziemi, no ale lepiej się zabezpieczyć niż potem rozpaczać. Powoli będę chciał skończyć ten odcinek, bo wczoraj był taki dłuższy, dzisiaj będzie taki trochę krótszy. Balansujemy to. Tą planszę chciałbym rozwinąć tak bardziej, mniej chaotycznie można powiedzieć, bardziej zorganizowanie. Nie wiem, co mnie czeka, nigdy w tę grę nie grałem, więc chciałbym, żeby gra mi podpowiedziała, co mam rozbudowywać i to właśnie robi. Powoli widzimy, czego nam trzeba więcej, czego nam trzeba mniej. Jeszcze tutaj zrobimy tego więcej, bo widzicie, ludzie czekają, nie mają gdzie leżeć. Można by pomyśleć, może jeden będzie lepszy.
Nie ma też tu ławek, co już trzeba będzie nadrobić osobno. Jeden pacjent niech się wyleczy przed końcem miesiąca, nie bardzo to widzę, dobra. Pożyczki, zaciągnij, spłać, kopiuj. I zatrudnijmy jedną pielęgniarkę ze specjalizacją diagnozowania, ok, i obiekty. Także pomalutku to się jakoś tam rozbuduje ten szpital, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na bieżąco będziemy reagować na potrzeby pracowników. Niech sobie pousiadają ci wszyscy tutaj i potrzeby. osiemdziesiąt osiem procent możemy leczyć, potrzeby naszych pacjentów. Tutaj już powoli robi się potrzeba postawienia i toalety, i socjala, więc bierzemy tą toaletę, kopiujemy tutaj, czy ona tu wejdzie gdzieś. Może tu by weszła jakoś tak fajnie. W sumie to można by ją tak postawić, tylko trzeba by było wtedy tą ławkę zabrać gdzieś, no wypieprzyć, tak zróbmy to. No i socjalny pomieszczonko też musimy zrobić jakieś takie niezbyt duże. No jeszcze może to wepchniemy, te socjalne tutaj. Okej. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Kolejny odcinek już jutro. Jeżeli chcecie dać trochę rozgłosu kanałowi, to zapraszam do komentowania. Zawsze to mile widziane. Im więcej kanał ma waszych komentarzy, tym lepiej. A tu zostawimy takie małe socjalne pomieszczonko. Jeszcze tylko tutaj dodam klasycznie prestiżu trochę. No i wiadomo, jeżeli Wam się podoba, jeżeli Wy macie jakieś spostrzeżenia co do tych szpitali, jak to rozwijać, dawajcie znać. Pamiętajcie tylko, że jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co ja nagrywam, to najlepiej na Discorda. Zapraszam na Discorda, jest już tam otwarty czat na ten, tę grę, bo ja nagrywam z wyprzedzeniem te odcinki. Akurat na przykład teraz nagrywam z dużym wyprzedzeniem, bo będzie Wielkanoc, to chciałem sobie na Wielkanoc móc pozwolić na spędzenie czasu z rodziną, a nie granie, także nagrywam trochę w przód. Także polecam, jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, Discord jest najłatwiejszym. A na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek już jutro i pozdrawiam.